Dla aktywnych widzów do wygrania dziesięć sztuk A W P Hyper Beast. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki pierwszego sierpnia.
Wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka, zrobimy sobie coś podobnego co wczoraj, czyli mm, po prostu pole-, mając sto złotych, dziś, w dzisiejszym wypadku polecimy właśnie z Ultra Case'em na bitwach, więc zobaczymy, no budżet nie jest, nie jest duży naprawdę, a kurczę, do dyspozycji jedna skrzyneczka. Jeśli tutaj zwycięstw nie będzie, no to wiadomo, jesteśmy pozamiatani, jeśli będą jakieś fajne, no to może właśnie ta koseczka siądzie. O kurde, ale szybko e, tutaj znaleźli się przeciwnicy, a tutaj przybylak to kurczę, ja nie wiem, to jest jakiś chyba najczęstszy gracz C S G O Skinsa, bo nie wiem, którą bitwę już z nim staczam. I to nie, że dzisiaj tam bitwę robiłem wczoraj czy przedwczoraj, tylko nie wiem, w ciągu ost-, miesiąc temu czy ile ten gość się pojawia ciągle. O dobra, P dwieście pięćdziesiąt Asimov, czy to zn-, o kurde, nie wystarcza, nie wystarcza, błagam, błagam, tak, tak, będzie, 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 jaka kozacka bitwa, jaka kozacka bitwa już na samym starcie. Ja pierdzielę, co Ultra Case zrobił, to jest hit. To jest naprawdę hit, jak na taką skrzyneczkę mamy hiciorka. Mamy hiciorka, lecimy kolejny raz dokładnie taką samą. Jeśli tutaj naprawdę będzie tak sypać tymi A W P-ami i mm, petkami, e, Asimowami, no to kurde, może być grubo. Naprawdę może być grubo w dzisiejszym odcinku. O kurde, o kurde. Pamiętajcie oczywiście o najlepszym kodzie, jest to kod WOWKETY, mm, z którym macie dziesięć procent więcej przy wpłacie i dwa dziesięć na start i darmowe ski, gratisowe skiny, co wam za chwilę pokażę. No i ponownie prowadzimy, o kurczę, no i te prowadzenie chyba zostaje zabrane. Nie, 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 słuchajcie, nie tak łatwo, nie tak łatwo. Teraz już tak, teraz już tak niestety. No tutaj za W P nie ma co dyskutować tak naprawdę. I jest kolejna tym razem u mnie. Tok minimalnie, minimalnie, pięknie. Tak to się robi, widzowie, tak to się robi, widzowie. Najlepszy kod, oczywiście kod WOWKETY, dziesięć procent więcej przy wpłacie, dwadzieścia na start, tak jak mówiłem. I takie oto gratisowe skiny przy wpłacie z moim kodem możecie właśnie otrzymać. Więc, e, tak to by się prezentowało. Na każdego z nich po prostu jest szansa, używając mojego kodu. A my co? Lecimy sobie z następnymi bitwami. Myślę, że tak dobrze nam poszły te pierwsze bitwy, że spokojnie zrobimy sobie teraz dziesięcioskrzyneczkową na cztery osoby. Tu jest najgrubiej w dzisiejszym odcinku, jak tylko mogło być. Znaczy może być jeszcze grubiej, mogliśmy dorzucić jeszcze parę skrzyneczek, ale nie przesadzajmy, jest to bitwa czteroosobowa. Jak na budżet stu złotych, to jest naprawdę totalna grubizna. I jakby to już faktycznie siadło, to jesteśmy tak blisko kosy, tak blisko kosy, że normalnie piękne. Ze skrzyni za cztery dwadzieścia, przypominam. Jest to naprawdę bardzo tania skrzyneczka.
Mm, jest w zasięgu rąk nawet tych, którzy używają mojego kodu, Wowka ty, bo macie wtedy dwa dziesięć na start, no i coś tam ciekawszego utrafić w jakimś indirected case'ie, jak najbardziej ultra case'a można sobie strzelić. Więc tutaj, o kurczę, no niestety na razie przeciwnicy dual beretki są moje. Dawaj super stanie, dawaj super stanie. No nie jest taki super stan, ale podgoniłem na pewno tymi dual beretami. No niestety tutaj Alex zdobywa kolejne dual berety, które dają mu, no i blisko były moje, blisko były moje, żebym ja trafił właśnie beretki, ale niestety nie siadł. Dobra, są, są, dobra. Co odwlecze, to nie uciecze, jak to mówią. No i tutaj jeszcze, jeszcze jedne, jeszcze jedne i dobra, będzie spoko chyba, będzie spoko, kurde, już jest naprawdę mega blisko. Jest naprawdę mega blisko, żeby to zwyciężyć. Niestety zdobywa P dwieście pięćdziesiąt Asimov i teraz słuchajcie, jeśli zdobędziemy petkę Asimowa, to zwyciężymy tą oto bitwę. Niestety tak się nie stało, niestety tak się nie stało. Oj, gruby odcinek. Ja się nie spodziewałem, że to będzie tak mocne. Ja naprawdę się nie nastawiałem, że to będzie tak mocny odcinek. Te bitwy są naprawdę solidne i nie jedna mocna skrzyneczka mogłaby by pozazdrościć po prostu trafów w tej skrzyneczce, które się tutaj pojawiły. Więc ostatnia bitwa z Ultra Case'em i lecimy po skiny, które właśnie zdobyliśmy. Więc tutaj niestety nie zaczynamy z... O nie, dobra, przepraszam bardzo, przepraszam bardzo. Hopper jest jak najbardziej okej w Ultra Case'ie. Nie narzekajmy na niego, bo jest jak najbardziej spoko. Czy będzie peteczka? Czy będzie... O kurde, Cortex spada. No i to już jest niebezpieczny skin. To już jest naprawdę niebezpieczny skin, którego niestety już nie przebijemy, więc tak to się kończy. Ja lecę sobie e, pozbyć się tych skinów właśnie, które zdobyliśmy. Sprzedajemy sobie jednego za drugim i zobaczymy, jak to nam wyszło. No wiadomo, że już wyszło spoko, to akurat wiadomo. Może gdybym tak mocno nie poszedł w tamte bitwy, czyli właśnie te czteroosobowe, mogło być jeszcze lepiej. No ale chciałem, słuchajcie. Miałem naprawdę solidny grunt pod stopami, więc postanowiłem, że to może być dobry pomysł, żeby coś takiego wykonać. To nie wiem, czy jest dobry pomysł, ale też sobie wbijemy. Low case na Jesterze plus zboostowany Indirected i do tego ze zwykły Indirected. No i tutaj niestety przeciwnik trafia lepiej, ale teraz mamy tego Jesterowego, który niestety, ale nie rzuca nic fajnego. Do prowadzenia brakuje niewiele, ale nie zdobywamy też nic, co by mogłoby je dać. Indirected ostatni. No i ta bitwa niestety nie była dobrym pomysłem. Niestety nie była dobrym pomysłem dołączenie tutaj do przeciwnika, do gracza.
A żeby wygrać PaySafeCarda, napiszcie, jaki jest wasz ulubiony napój niegazowany i obok liczbę od pięciu do siedmiu.
Te steampunki mnie troszeczkę zainteresowały. Underdog. Dobra, wbijemy na underdoga. Zobaczymy, czy mam szczęście na underdogu. Chciałem zobaczyć, czy mam farta właśnie do underdoga. Ozyrys pewnie będzie dobry niestety, ale nie aż tak dobry, jak mógł być, bo jest to well-worm jedynie. No i teraz, czy prowadzenie jest moje? Jest oczywiście moje. Super, podoba mi się to. Mm, tutaj Elite Build, kurde, może być lepszy, ale nie wystarczy, żeby tutaj zrobić i czy będzie zwy... Tak jest, dobra, Underdog fajnie nam siadł, Underdog fajnie nam siadł, jak widzicie. Mm, tutaj, dobra, mamy to widzowie, mamy to, underdogowa bitwa przeznaczenia w dzisiejszym odcinku, czyli underdog, który naprawdę może zrobić wiele. Musimy być najgorsi w tej bitwie, jak to nam pójdzie. Ja na underdogi, no jestem tak średnio nastawiony, ale może dzisiaj akurat mm, uda się to lepiej rozegrać. Mm, jak na razie słabizna leci, no nie? Ogólnie mówię, ogólnie. Niekoniecznie, o dobra, Mortis się pojawia, to już jest ciekawiej troszeczkę. No ale ciągle czekamy, ciągle czekamy na te lepsze, fajniejsze skiny, które mogą z tej bitwy zrobić naprawdę konkretną, no nie? No bo do konkretnej bitwy są potrzebne konkretne skiny. No i tutaj znowu prowadzenie zostaje mi odebrane i ja jeszcze się niestety umacniam, co jest tragiczną sytuacją, ponieważ, o dobra, teraz on zdobywa, ale Umpik też będzie dobry niestety. No tutaj niestety, ale ten Kalet ma największe szanse na zwycięstwo. Jesteśmy w gigantycznych tarapatach, musiał, chociaż skrzynia z M cztery to jest naprawdę mocna skrzynia, ale niestety nie zdobywa nic, co by mogło tutaj mm, dać mi zwycięstwo. No i jest to problem, widzowie, to jest problem. Czy my nadal chcemy dołączać do graczy C S G O skinsowych? Dobra, robimy to dalej. Robimy to dalej, dołączyłem tutaj następnego ziomka. E, bitwa trzyosobowa. A, kurde, trzyosobowa bitwa, naprawdę też szybka, bo jedynie cztery skrzyneczki, więc tutaj, kurde, co to było, co to było? Niestety tutaj już mogę mocno ponarzekać, tutaj już naprawdę mocno mogę ponarzekać na te trafy, bo żaden, totalnie żaden mi się tutaj nie podoba, więc słuchajcie, wracamy, kurczę, wracamy do korzeni, mogliśmy wcześniej wrócić. Dobra, pięciogwiazdkowy skin jest mój, pięciogwiazdkowy skin jest mój. Kurde, nie było nawet. Nie było nawet pięciogwiazdkowego. Czekajcie, czy mam jakieś skiny pocieszenia? Chyba powinniśmy... Nie, niestety nie mamy. Dobra, dziewięć złotych. To oznacza jedynie to, że stać nas na dwa razy Ultra Case'a, na cztery osoby. Jeśli Ultra Case się przebudzi z petką lub A W P, działamy dalej z Ultra Case'em, tak jak na starcie odcinka, bo Ultra Case naprawdę był mega dobrą skrzynią. O co tutaj chodzi? Jakieś kurcze tajemne ziomki tutaj wbili. E, Okej, patrzymy tutaj pierwsze, no pierwsze słabe skin, nie ma ani petki, ani te... Jest ta wupa, jest ta wupa, czyli zwycięstwo jest moje. Zwycięstwo jest moje, widzowie. Ultra Case znowu nas ratuje. Opuściliśmy go w naprawdę złym momencie, a on i tak nas ratuje. Kurczę, to jest, to jest skrzyneczka, która wesprze nawet w biedzie. Dobra, dajemy sobie coś takiego, ponownie cztery osoby, no i Ultra Case ratuje właśnie calutki odcinek. Robi taką robotę, że ja będę w szoku, wy będziecie w szoku i każdy, kto ogląda, będzie w szoku, co odwali Ultra Case, bo rzuci Gut Knife'a Slotera. No ja wam gadam, Gut Knife'a Slotera rzuci i będzie dobrze. I będzie dobrze, czekamy tylko na ten moment, aby ten Gut Knife wyleciał, bo jeszcze go nigdy nie trafiłem. W skrzyneczce Ultra Case'a nie zdarzyło mi się takie coś.
Taki najmocniejszy skin, jaki trafiłem, uuu, jest ta łupa, czyli prowadzenie. Najmocniejszy skin, jaki trafiłem, taki bardzo rzadki w skrzyneczce. Wydaje mi się, że to jest właśnie e, Karambit Slaughter e, ze skrzyneczki e, Gigabuły. E, Chodzi mi oczywiście tylko o ostatni rok, myślę, no nie? No to, to, to chyba był najmocniejszy traf, jaki udało mi się zdobyć. Ultra Case jest chory i szalony. To jest naprawdę zbugowana skrzynia, to jest naprawdę zbugowana totalnie skrzynia. I teraz wbijamy z Ultra Case'em na buście. Zboostowana wersja. Mocniejsza jeszcze. Tylko zobaczymy najpierw, co po prostu potrafi ta zboostowana wersja. Ale dzieje się grubo. Dzieje się grubo. Nie miałem nawet takich oczekiwań co do tej skrzyneczki, a ona naprawdę potrafi. Dobra, buścik, prawie trzy razy większe szanse, dwa i pół, dwa razy. No tutaj bardzo... O, kurczę, Gloczek tutaj mega zyskuje. Mm. I tutaj Bizon i M K Spider Lily i tutaj dziesięć razy większe, prawie jedenaście na petkę. Dobra, ja chcę to zrobić. Ja chcę to jak najbardziej zrobić. To jest skrzynia, która odwala całą robotę w dzisiejszym odcinku, więc ona jak najbardziej zasługuje. Więc rzucamy sobie tak, rzucamy sobie tak. Ponownie cztery osoby i ta skrzynia robi kosę w skrzyneczce w bitwie za dziewięćdziesiąt sześć złotych. To jest, słuchajcie, coś, co się nigdy nie, znaczy nie no, nigdy nie działo. Takie rzeczy rzadko się dzieją. To, co widzicie, czyli żeby skrzyneczka za tak małe pieniądze robiła takie rzeczy. Tylko teraz, no niestety, nie zaczynamy. No i o kurde, takiej petki to jeszcze nie mieliśmy, no nie? Wypadało te P dwieście pięćdziesiąt Asimov, ale w zdecydowanie gorszym stanie niż ten, który tutaj wypada. Zobaczymy, jak będzie ze Swedem. Tutaj też mocniej, znaczy mocniej, też jest mocno. No i Gloczek może być, no dobra, Well Warm jest, kurde, nie no, grubsza jest, zdecydowanie grubsza, zdecydowanie grubsza jest ta skrzyneczka pod wpływem boosta, ewidentnie widać ten boost, nie jest to coś takiego jak w niektórych skrzyneczkach, że boosta jest naprawdę ciężko zauważyć, ile są podobne skiny. O kurde, Hopper Factory New, nie, i tutaj też jest dosyć dobry traf, ale niestety nie jest wystarczający, ale różnica jest bardzo, bardzo mała. No i teraz prowadzę chyba, tak? Prowadzę czy nie? Jasne, że prowadzę. Nie no, Ultra Case, kurczę, moja nowa, najtańsza ulubiona skrzyneczka. Z tych tańszych? O kurde, o kurde, o kurde, tu jest bitwa do samego końca. Dobra, uciekam mu, uciekam mu, minimalwarem jeszcze wbiłem, nie, więc... O, P dwieście pięćdziesiąt Asimov, Well Warm. Ostatnia skrzynia, możliwe, że jest decydująca i chyba, słuchajcie, tutaj tego prowadzenia już nic mi nie zabierze. Mówiłem właśnie to, mówiłem. Tą Ultra Case'em dzisiaj robimy kosę, moi drodzy. Dzięki Ultra Case'owi, tylko znowu mu uciekam i to właśnie przez to może nie będzie kosy. Eee, idziemy sobie po mocniejsze skrzyneczki i są to Beasty. Skrzynie, które ostatnio się przebudziły, których zacząłem ponownie używać i naprawdę nie żałuję tego, bo przy, po prostu w ostatnich bitwach, kiedy używaliśmy tej skrzyni, nie żałuję żadnej. Naprawdę, nie żałuję żadnej.
Więc teraz jaka tutaj skrzyneczka fajnie by nam podpasowała muzyczna, coś troszeczkę mocniejszego od muzycznej. Mm, może Gold Case by się zmieścił. Okej, jest Gold Case. Jest Gold Case i to jest jeden na jeden. Wierzę, że jeden na jeden jest wystarczające. Naprawdę, wierzę, że jeden na jeden jest wystarczający na dzisiejszy odcinek i ze stu złotych, które mieliśmy na starcie, zrobimy sobie kosę albo rękawicę dzięki właśnie Ultra Case'owi, którego porzuciliśmy w ostatnim momencie, więc nie wiem, czy to był dobry pomysł, ale mamy, kurde, dwa razy Neon Noir A W P, jego jest minimalnie lepsza, ale bardzo, bardzo minimalnie. Nightwish kontra A W P-czka, no jest prowadzenie po mojej stronie, ale to nie są niestety najlepsze skiny, jakie mogły wypaść. Dragonik kontra A W P, niestety A W P jest gorsza i teraz dawaj Danger, Danger, pokaż co potrafisz, Danger, pokaż co potrafisz i Gold Case, masz takie naklejki, masz takie naklejki, żeby to jeszcze zniszczyć. Niestety przegrywamy bitwę jeden na jeden, która niestety też nie była jakaś super mega mocna. Ja pierdzielę. Moment, słuchajcie, Ultra Case totalny kozak i zawsze jak go porzucimy, to zawsze dzieje się źle. Więc dopóki otwieraliśmy Ultra Case'a, wszystko było elegancko, a później wszystko się posypało, więc teraz standardowa C S-owa skrzyneczka na koniec, w której może wypaść kosa oczywiście, wiadomo jak jest i to są nawet spore dosyć szanse. Ja pierdzielę, co to jest za odcinek? Co to jest za odcinek? Co to jest za odcinek? Ja naprawdę nie mam tutaj żadnych pytań. Skrzyneczka, której praktycznie nigdy nie otwieram, właśnie wlatuje teraz na rejon razem z Gold Case'em. Tak jest, razem z Gold Case'em na cztery osoby i teraz wyciągamy kosę. Teraz wyciągamy kosę. To jest ten moment. Skrzynia, którą na, no Lunar Case, świeża też skrzyneczka bardzo, dlatego też w przeszłości nie otwierałem zbytnio. Więc Lunar, pokaż co potrafisz. Lunar, zostań najmocniejszą, najfajniejszą skrzyneczką z rękawicami lub czymś podobnym. Niestety tego nie zrobiłeś i już tu tej kolejnej szansy niestety nie otrzymamy. Ale naprawdę gruby odcinek, bardzo, bardzo dużo zwrotów akcji, ja jestem w szoku. Naprawdę szło nam mega dobrze, więc Ultra Case, kozak. Ja wam dziękuję za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.